Witam was w kolejnym odcinku serii Minecraft Nowinki. Dzisiaj na Twitterze twórców pojawiły się bardzo ciekawe screeny, które zostały po chwili niestety usunięte. Ja będąc zafascynowany tym, nie mogłem wytrzymać i musiałem jak najszybciej dla was nagrać ten właśnie odcinek Minecraft Nowinki, więc zapraszam do oglądania. Pierwszą nowością będą wioski na Messie. To bardzo dobra informacja, ponieważ Messa wydawała się pusta. W tle macie screen od twórców. Teraz będzie więcej sposobów na zdobycie lasek Blaze'a, ponieważ w Netherze będzie rosła trzcina, z której będą wypadały różdżki. Ponadto z Blaze'ów będą wypadały płomienie, z których będzie można wykraftować kolczugi. A kolczugi, taka mała ciekawostka, będą dużo wytrzymalsze i dużo bardziej odporne na obrażenia niż zbroja diamentowa. Lecz niestety te płomienie będą wypadały z dwukrotnie mniejszą częstotliwością niż głowy Withera. Dodali też na Messie nowe twierdze zbudowane z bloków lapisu i gąbek. Tam w środku czeka na was ciekawa odmiana Withera, która będzie się nazywała Mesa Wither. Więc to by było na tyle, dzięki za oglądanie, do zobaczenia w następnym odcinku serii Minecraft Nowinki, w którym zobaczymy te oto fajne zmiany. Te zmiany są super. Cześć!